Ponieważ w tym roku, właściwie już minęło, w lipcu zdaje się w Stanach, a u nas zdaje się w listopadzie, minęło trzydzieści lat od premiery Forresta Gumpa i znowu w Stanach już miał premierę film Here, czyli tutaj zdaje się, tak samo go przetłumaczą, znaczy wiernie go przetłumaczą w Polsce. U nas ma się pojawić pod koniec grudnia. Jest to film tego samego reżysera, czyli Roberta Zemeckisa, z tą samą główną obsadą, czyli z Tomem Hanksem i Roby, Robin Wright. I w związku z tym stwierdziłem, że to jest chyba jedyna najlepsza możliwa okazja, żeby powtórzyć sobie Forresta Gumpa i, i go omówić w naszym cyklu Powrót do przeszłości. Wydaje mi się, że ja się z tego powodu bardzo cieszę. Właściwie z wielu powodów się bardzo cieszę, że będziemy o tym filmie mówić, ale to nic nie będę na razie tutaj spoilował. W każdym razie Forrest Gump. Powtórzyliśmy sobie. Ty jesteś, zdaje się, tuż po seansie.
Tak, tak, dosłownie tuż.
Jeszcze przetrawiasz ten ciężki film. A, a ja obejrzałem go już jakiś czas temu, sobie powtórzyłem po latach, po wielu latach. I nawet tam starałem się jeszcze jakieś dokumenty, jakieś inne analizy tego filmu obejrzeć, ponieważ sam film jest ciekawy i myślę, że dużo będziemy mieli do powiedzenia na temat tego filmu, ale też ciekawa jest cała otoczka wokół tego filmu, społeczno-polityczna i w ogóle, i, i też popkulturowa. Więc Forrest Gump. Jak to, nie wiem, kiedy ostatnio obejrzałeś Forresta Gumpa, zanim zrobiłeś to dzisiaj?
Szczerze powiem, to nie wiem, to mogło być dziesięć piętnaście lat temu. To, to też tak by dawno, dawno, dawno.
Okej, to drugie pytanie. Czym dla ciebie Forrest Gump był jako film? Czy miał, czy miałeś uczucia jakieś wobec tego filmu?
Nie wiem, to był zawsze taki film, który ludzie... <clears throat> To jest, nie wiem, właśnie to był taki film, który ludzie mieli uczucia wobec niego. Ja nie miałem żadnych uczuć wobec niego.
Nie miałeś żadnych uczuć.
Nie miałem żadnych uczuć. Może teraz mam trochę większe uczucia wobec tego filmu, ale nie wiem, czy są pozytywne.
Okej. No bo... Okej, <laughs> okej, okej, to zaraz porozmawiamy. No to ja, dla mnie ten film był absolutnym takim przełomowym filmem w mojej młodości. Obejrzałem go co prawda nie w dziewięćdziesiątym czwartym roku, tylko jakimś dziewięćdziesiątym siódmym, ósmym zdaje się, kiedy pojawił się po raz pierwszy w telewizji polskiej na święta, uwaga, zdaje się w pierwszy albo w drugi dzień świąt puścili po raz pierwszy w publicznej telewizji Forresta Gumpa. Co zabawne, w następny dzień świąt puścili Park Jurajski po raz pierwszy, więc to były wspaniałe święta, wspaniałe, <laughs> wspominam je do dziś, nigdy ich nie zapomnę. Ten film mnie jakoś tam zmienił, można powiedzieć, albo może nie tyle mnie zmienił, co jakoś ukształtował jako młodego człowieka. I to był film, który chyba był pierwszym takim filmem, który pokazał mi skalę możliwości kina w obrębie filmu, powiedzmy, nie fantasy, tak? Czy, czy, nie, czy, czy nie w ogóle nie fantastyczno-naukowego, E, tylko w obrębie, powiedzmy, dramatu, tak? Jego rozmach, jego epickość, to jak y, żongluje gatunkami i to jak y, no, opowiada jednocześnie bardzo małą historię i bardzo wielką, znaczy bo historię jednego człowieka, ale wciska go w, w całą historię współczesną Ameryki, więc y, no, no i jakby wydźwięk bardzo do mnie trafił tego filmu. Za każdym razem, potem już widziałem go oczywiście wiele razy, za każdym razem są sceny w tym filmie, które mnie wzruszają. Natomiast w latach dwutysięcznych, już może dwa tysiące dziesiątych, zacząłem coraz więcej czytać negatywnych opinii i w ogóle słyszeć negatywnych opinii o tym filmie, co mnie trochę zdziwiło, ale rzeczywiście film stał się coraz bardziej krytykowany. Już wtedy, w czasie, kiedy miał swoją premierę, oczywiście są ludzie, którzy podchodzili krytycznie do tego filmu, no wiadomo, tak do każdego oczywiście, ale stał się też w pewnym momencie takim trochę chłopcem do bicia i to, to już ja teraz troszeczkę ustawiam siebie w, w trochę w obronie tego filmu, właściwie zdradzam swoje emocje, bo, bo obejrzałem ten film ponownie już z takim nastawieniem, okej, jestem dorosłym człowiekiem, już pewne rzeczy na mnie nie działają tak łatwo jak, jak kiedyś, już nie dam się tak łatwo oszukać. No i kurde, dałem się tak łatwo oszukać. Znowu oczywiście się wzruszyłem, teraz nawet na kilku jeszcze dodatkowych scenach. E, <laughs> więc generalnie e, rozumiem tą krytykę i o tym zaraz porozmawiamy, ale ten film wciąż na mnie działa i jestem, jestem nawet zdziwiony tym, jak, jak mocno cały czas rezonuje ze mną.
Jest taki film, który jakby, wiesz, realizacyjnie jest bardzo świetny, tak? I nawet jak na tamte czasy, te efekty, które tam specjalnie zastosowano, to są te, które my dzisiaj używamy super, mega magicznych komputerów, żeby to robiły, a tutaj jakby człowiek sam po prostu gdzieś to narysował i sam to zrobił i to zrobił, więc tam te jakby jest to ciekawe, że to już wtedy o takim czymś myślano.
Mhm.
I ja zawsze i teraz sobie podeszłem do tego filmu tak, że to nie jest film o Forrestie Gumpie, tylko film o tych wszystkich innych ludziach, którzy są ciekawsi i lepsi od niego naokoło, tak?
Mhm. Mhm.
No bo jest tak naprawdę bardzo dużo tutaj postaci, którzy no, mają jak, jakąś, coś, coś jest o nich, tak? Czy ten, pułko, ten pułkownik chyba był Dan, czy ten Boba, czy na przykład sama Jenny, która wszyscy wiemy, że jest podłą, podła i nie powinna, na nic nie zasłużyła, to nie?
Pułkownik. Mhm.
To jakby nigdy w życiu nie było czegokolwiek innego o niej do powiedzenia.
I że ten film no, jest naprawdę tak, taką laurką może do tej, do tej historii tej współczesnej Ameryki i trochę próbuję o niej opowiadać, ale jak teraz sobie go obejrzałem go i zastanawiałem się nad tym filmem, to pomyślałem, wiesz, jak są takie papierki, które jak złożysz w odpowiedni sposób i narysujesz kreskę, to wrócisz do pewnego momentu? Takie wiesz, jak harmonijki jak złożysz. Ja mam tak trochę z tym filmem, że na początku myślę sobie, okej, to jest taka prosta fabułka, co nie? Taka, znaczy prosta fabułka, tak? W cudzysłowie, tak? Bo to tam dzieją się różne rzeczy, to jest skomplikowane, znaczy, to nie jest skomplikowana fabuła, o.
No tak.
Nie, nie jest prosta, ale nie jest skomplikowana.
No bo i sam bohater nie jest skomplikowany.
Tak, bo sam, więc jakby to idzie do przodu i to jakby po prostu kolejne winietki nam pokazuje ten film.
Mhm.
I jest to przyjemne, no jest ciekawa, śmieszna historia, no śmieszne, że jest to zabawne, tak, że prosta, przyjemna taka historia i to jest jakby pierwsze czytanie i to jest jakby okej, spoko, super, ale potem idziesz dalej. Potem sobie myślisz, okej, dobra, ale jeśli to jest film, który, w którym to się dzieje, to czy to nie jest jakaś konserwatywna propaganda, <laughs> którą ten film przedstawia i która jakby płynie trochę z tego filmu i to na przykład jak, jak jest pokazane południe w Stanach Zjednoczonych, a to nie były czasy przyjemne dla nich, nawet ten film pokazuje te, te rzeczy, sama wojna w Wietnamie i jest mnóstwo rzeczy, które jakby nie są, nie ma pokazanej prawdziwej krytyki, a osoby, które naprawdę ją krytykowały, są w tym filmie trochę wyśmiewane, tak, no bo mamy Black Panthersy, które też są jakby komediowy sposób pokazane, że jakby, czy to nie jest jakby konserwatywna propaganda, szczególnie, że jedyne odbicie tego prostego Forresta, który był takim tą ikoną konserwatywnym, głupi, ale szczęśliwy, to mamy Jenny, która jakby zawsze walczyła, ale znajduje szczęście dopiero z tym Forrestem, tak, no to jakby jest to czytanie.
Mhm.
Po czym jest kolejny krok. Czy przypadkiem ten film, ten film też mógłby być wyśmiewaniem się z tego konserwatywnego stereotypu i pokazaniem go jakby w taki sposób, jakby spojrzeniem na niego w krytyczny sposób, ale jednocześnie gdyby to było w taki sposób zakamuflowane, czy na pewno to był taki pomysł i czy przypadkiem nie jest to prosty film, komedia śmieszna, która nie ma żadnego głębokiego przesłania i jakby to nie jest taki film, który mówię i wracam do początku, tak?
I wracasz, wracasz do punktu wyjścia.
I jakby moje myśli właśnie tak cały czas krążyły, że nie wiem po prostu, gdzie to usiąść i gdzie to zrobić.
Mhm. Mhm, mhm.
Nie wiem, czy to jest, dla mnie to jest negatywne, co nie? Że jakby nie wiem, gdzie te intencje twórcy tutaj były na poziomie.
Mhm.
Nie wiem, czy ten film był zrobiony świadomie z tym, bo mi się wydaje, że po tym, po tej, po tym, co teraz obejrzałem, wydaje mi się, że ten film nie jest głębszy niż tak naprawdę to pierwsze czytanie nam pokazuje, że to jest po prostu krótka, ciekawa, śmieszna historyjka z winietami z historii i o tym, jak jeden człowiek, który spotkał trzech prezydentów, tak?
Mhm, mhm, mhm.
Czy tam nawet coś takiego, że i na, ale jak już zaczął biegać, to nikt nie, nie poznał go, że to jakby gościu, który, wiesz, był nagrodzony tam e, tym medalem, jeden z najwyższych orderów w kraju i nikt go nie poznał, tak? Żeby jak to bardzo jest jakby nielogiczne i rozumiem, że to byłaby śmieszna winietka. I to nie jest tak, że to jest najgorszy film na świecie, tak, że ja mam dużo do powiedzenia, tylko że uważam, że ten film nie jest głębszy niż można by się spodziewać po filmie, który zebrał, to był zwycięzca Oscara w tamtym roku, za reżyserię chyba też był to Oscar i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, że Tom Hanks też nie wiem, nie, nie wiem, czy on konkurował w dziewięćdziesiątym czwartym, że on wygrał tą nagrodę za najlepszego aktora, ale to już abstrahując, ale bardziej mi chodzi o to, że to nie jest film, który jest głębszy, jakby chciałbym, żeby ten film może był głębszy i to mnie zastanawia, jak mówię, że to, to nie jest film jeden dno, kompletnie nie da się tego oglądać, ale przez to, że jest to taki film, to wydaje mi się, że jest on dość infantylny i nie wiem, czy to nie jest ten poziom infantyl, taki infantylny jak na przykład Green Book, który też wygrał Oscara, tak? <laughs> Więc może coś w tym jest, nie?
Mm, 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 mm.
Że to gdzie jest ta głębia, gdzie jest coś ciekawego, co mogłoby zastanowić. A sama fabuła, to przyjemnie się to oglądało, no to jest takie... Ja się nie wzruszyłem na tym filmie. Jenny jest, powinna się stoczyć.
<laughs> Powinna się stoczyć, no.
Sugestia, jest sugestia, że ona ma AIDS, który i teoretycznie, więc Forrest prawdopodobnie też by już miał w tym momencie, jakby to wszystko połączyć, kropeczki. Jest to naprawdę tam bardzo dużo dziwnych rzeczy, ale nawet wiesz, sugerują, że ma AIDS, ale nie mówią tego, co nie? Jakby ten film się bał trochę jakby wchodzić w głębiej, że rozumiem, dlaczego ludzie mogą lubić ten film, ale nie, nie, nie rozumiem, dlaczego ten film ma takie wysokie noty.
Zgadzam się i się nie zgadzam. Zaraz przejdę do obrony Jenny, bo jednak ja nie jestem aż tak yy, negatywny wobec, negatywnie ustawiony wobec tej postaci. Trochę rozumiem jej postępowanie i trochę ją rozumiem. Natomiast, to zaraz do tego przejdę, natomiast no tak, właśnie to jest ta główna krytyka tego filmu, że jest to ta propaganda konserwatywna i nawet w czasie przecież jak film wyszedł, to kandydat republikanów na prezydenta promował się cytatami z tego filmu i jakby przykład, dawał przykłady z tego filmu jako wzór postępowania i właśnie taki wzór dla rodzinny i tak dalej. Więc, więc jak najbardziej można ten film tak odczytać i on się aż sam trochę prosi, żeby go tak odczytać faktycznie. Tylko że wiesz, wydaje mi się, że tu wiele rzeczy się na to nakłada. Po pierwsze jest to film, który powsta- na podstawie książki, która powstała w latach osiemdziesiątych I to jest, czyli za czasów Reagana, takiego największego, powiedzmy, boomu republikańskiego do, chyba do dzisiejszych czasów. A jak wiemy, no ta Ameryka Reagana to była właśnie ta Ameryka, która sobie naj, za najwyższe wartości uznawała właśnie rozwój handlu i skupienie na rodzinie. I jakby to, to, to ten jakby kapitalizm, rodzina plus oczywiście izolacjonizm i ewentualnie prowadzenie zimnej wojny, ale, ale to też już było coraz bardziej łagodzone już za Reagana tak naprawdę. W każdym razie ten film, je, też książka powstała w tych latach osiemdziesiątych. Co prawda książka jest dużo bardziej krytyczna i dużo bardziej gorzka i dużo bardziej taka no nie pokazuje głównego bohatera aż tak cudownie i słodko, jak go pokazuje Tom Hanks. Pokazuje, znaczy ja to mówię z opisów, które, bo ja książki nie czytałem, ale, ale, ale z tego, co słyszałem o tej książce, to ona pokazuje tą postać dużo bardziej w stronę rzeczywiście jakiegoś zacofania takiego intelektualnego, a jednocześnie dość antypatyczną. I to jest faktycznie pisane, po prostu historia Ameryki pisana z perspektywy głupka. Jakby nie ma tam tych elementów takich sentymentalnych za dużo, nie ma tego całego takiego hollywoodyzmu, który został potem dodany w filmie. Tylko to jest taka bardzo szorstka, taka, taka dość ciężka do przeczytania książka. Film znowu powstał w latach już dziewięćdziesiątych, ale, ale też przez twórców, którzy tworzyli w latach osiemdziesiątych. I wiadomo, że Robert Zemeckis, który sam siebie uważa za demokratę i chyba wtedy też siebie uważał za demokratę, lubił e, pewnego rodzaju wprowadzać jakieś takie motywy w filmach, które można byłoby uznać za konserwatywne, bo nawet zakończenie Powrotu do przeszłości, do przeszłości, gdzie masz y, największą radość, jaką możesz dać głównemu bohaterowi, to, to samochód, bogaci rodzice i prosperity, nie? Y, to jest to, co zdobywa nasz bohater na końcu i dziewczynę jeszcze. Więc yy, to, to ja też teraz ostatnio, jak sobie powtórzyłem tą Powrót do przyszłości, to, to, to mnie tak zszokowało to zakończenie i tak myślę sobie, że no jednak to jest ta jedna rzecz, którą bym może zmienił. I, i być może tutaj Zemeckis też trochę chciał wlać takiego swojego sentymentu do takich wartości, nawet jeśli uważa siebie za demokratę. Może być demokratą, tak, ale, ale może jak pewne, pewne jakieś tam wartości po prostu popiera. E, Natomiast Tom Hanks na przykład w wywiadach mówił, że ten film jest apolityczny. Czyli właśnie to, co ty mówisz, do czego się dochodzi, ostatecznie można dojść, że on właściwie pokazuje różne punkty widzenia, ale nie przy nie żadnej ze stron jakby
Nie kibicuję.
nie, nie, nie przejmuję, tak? Znaczy nie, nie kibicuję żadnej ze stron. To jest trochę naciągane moim zdaniem, bo jednak mocno tutaj ośmieszany jest ten, ta, ta kontrkulturowość i to nastawienie takie właśnie przeciwko establishmentowi.
Mhm.
Tutaj mocno wszystkie te grupy społeczne są jednak ośmieszane albo krytykowane, tak jak w przypadku Jenny. Natomiast ten Forrest Gump, który jest prostym człowiekiem, który ma proste wartości, ma prosty cel w życiu, właśnie jemu się wszystko udaje i on ostatecznie osiąga wszystko, co, co można tylko osiągnąć. Ja bym jednak skłaniał się do tego, żeby odczytywać ten film tak, jak ty powiedziałeś na samym końcu, że ten film jest faktycznie prostą historią i on oczywiście można dopatrywać się pewnego rodzaju satyry na jakieś tam ruchy polityczne, ale nie widzę w tym nic złego i nie widzę w tym nic, co by miało, z jakiej racji miałoby to od razu sugerować, że ten film ma, ma jakieś nastawienie na, na drugą stronę, bo Forrest Gump jest trochę apolityczny. On, on, on jakby jest wojna, idzie na wojnę, jest, y, są... Y, dlaczego zakłada firmę y, Bubba Gump? Nie dlatego, żeby zarobić dużo pieniędzy, tylko żeby y, dochować obietnicy złożonej y, przyjacielowi. I on ma po prostu takie najprostsze myślenie i to jest trochę takie, wiesz, odarcie nie tylko Ameryki, ale w ogóle takiego odarcie jakiegoś współczesnego świata z, tych, z tego natłoku różnego rodzaju popędów, które mamy w życiu właśnie, że albo gonimy za mamoną, albo gonimy za jakimś, za jakimiś ideologiami, że właśnie to jest antyideologiczne po prostu, że okej, Forrest Gump staje się miliard, milionerem, ale to nie jest cel w jego życiu, to nie jest coś, za czym on biegł, tak? To on, jego celem w życiu była Jenny. I tutaj pojawia się moja główna krytyka tego filmu, to znaczy zakończenie, bo moim zdaniem ten film by dużo mocniej wybrzmiał, gdyby Forrest nie dostał tego, czego faktycznie chciał.
Okej, no, no.
Wtedy rzeczywiście y, inaczej by się moim zdaniem odczytywało ten film, bo jeżeli on przypadkowo staje się milionerem, przypadkowo no, trafia na uniwersytet, różne rzeczy dzieją mu się przypadkiem, a jest ta jedna rzecz, której faktycznie chce i do której faktycznie dąży, jedna rzecz, no przepraszam, jedna osoba, to, to jest miłość do Jane i gdyby tego nie dostał, to wydaje mi się, że film byłby bardziej fair wobec widza i bardziej też i, nie, i w tym momencie byśmy nie odczytywali tego całego konserwatywnego właśnie tutaj peanu na cześć, na cześć że, wiesz, że, że rodziny i tak dalej i właśnie tego prosperity, tylko właśnie byśmy może odczytali to na zasadzie takiej czysto ludzkiej, że Że jakby sukces życia Forresta Gumpa polega na tym, że rzeczy mu się przytrafiają przypadkiem.
Okej, rozumiem. Mhm.
I na tym bym zakończył. Natomiast ten cały ślub na końcu z Jenny, jak się godzi z, z pułkownikiem, znaczy już pogodził się z pułkownikiem wcześniej, tak, ale przychodzi na ślub, pułkownik jest ożeniony z jakąś wietnamską kobietą, więc te wszystkie elementy, które chcieli tutaj wcisnąć na siłę niepotrzebnie, to rzeczywiście działa, działa na niekorzyść całego filmu.
To już miał pułkownikiem.
Ale wciąż, wciąż yy, yy, no, no, no wzrusza mnie ten film i tak jak mówiłem, są momenty, które mnie wzruszają i jest więcej momentów, które mnie wzruszają, albo inne momenty może, bo kiedyś bardziej się wzruszałem na tym, jak Forrest stoi nad grobem Jenny i jej opowiada o czym, o co chodzi w filmie, a <laughs> o co chodziło tak naprawdę w filmie. Teraz, teraz już to dla mnie tak nie działa, ale na przykład wzrusza mnie motyw y, pułkownika i, i scena, w której to mnie zaskoczyło, że, że ten moment mnie tak wzruszył. Scena, w której pułkownik urządza sobie schadzkę podczas Sylwestra. Są dwie prostytutki, jedna się pyta Forresta, czy jest głupi, czy tam wyzywa go od głupków, to wtedy ten się wścieka i mówi, nie wolno ci <laughs> nazywać go głupkiem. I to jest moment, kiedy ja się wzruszyłem na przykład, nie? Że, że po prostu ten, który po prostu jechał po tym Forreście od góry do dołu, który go nienawidził, ale w momencie, kiedy zobaczył, że ktoś inny jest wobec niego nie, niesprawiedliwy albo w każdym razie ma jakieś złe zamiary, to automatycznie go bronił. Więc w ogóle postać pułkownika faktycznie jest chyba najfajniejszą postacią.
Znaczy to jest najlepsza postać, ponieważ jest postacią, która przechodzi jakąś prawdziwą przemianę, tak? No bo główna postać, bo w ogóle Forrest Gump moim zdaniem jest trudno go nazwać postacią, tak?
Tak.
Jakby jest jedną cechą, dlatego też jakby sceny, gdzie on jest smutny, to nie wierzę w to, że on jest smutny, ale Dan na przykład przechodzi całkowitą przemianę od tego właśnie osoby, która, której celem było tak naprawdę umrzeć na wojnie, do osoby, wiesz, kaleki, który się nie może się pozbierać z niczym, aż przy, przychodzi do niego, do, do Forresta, kiedy jakby mówi, że obiecałem ci, że będę twoim, jakby twoim, wiesz, tam pierwszym na pokładzie, no to przy, robi dokładnie jakby, że uczy się od tego Forresta tego, tej, tej rzeczy, tak, że przyrzekłem tobie, że to zrobię, to to zrobię.
Mhm, tak. O. Mhm.
Po czym kiedy już właśnie jest nawet to wesele, kiedy jakby w jakiś sposób oczyścił się z tego kalectwa, jakby, że psychicznie też jakby jest w lepszym miejscu, że to ciekawa jest historia i to jest o nim bym prędzej obejrzał ten film niż o...
Mhm.
Niż o Forreście Gumpie może, bo który nie jest postacią, tak? To też jakby trzeba przyznać, że to jakby nic się nie zmienia w nim.
Tak, oczywiście wszystko się zmienia wokół niego. No on jest takim typem postaci, wokół której dzieją się rzeczy dosłownie. I często to nie działa. Moim zdaniem tutaj to działa, ponieważ właśnie on jest takim nośnikiem idei, pewnej idei, nie ideologii, nie powiedziałbym, broń Boże, że to ideologia, ale takiej prost, pro, prostej idei, że no trzeba być po prostu, nie myśleć za <laughs> dużo i być dobrym człowiekiem. I on po prostu jakby wszystko, co nim kieruje, to są jakieś takie najczystsze, najbardziej pozbawione jakichkolwiek komplikacji, emocji i przeżycia. I moim zdaniem to mi wystarczy, tak, żeby on był głównym bohaterem, bo faktycznie świat wokół niego, świat rezonujący z nim staje się tym bardziej ciekawszy i jakby to, że tak świetnie się ten film ogląda, też wynika z tego, jaką postacią jest Forrest Gump, bo gdyby Forrest Gump zaczął mieć warstwy i zaczął być coraz bardziej skomplikowaną postacią, to wtedy nie byłoby tego kontrastu z resztą bohaterów i z tym światem.
Tak, tak, tak.
I moim zdaniem ten film jest też mocno krytyczny wobec, w ogóle wobec Stanów, bo myślę, że to jest taki przykład tego filmu, który jakby jest peanem na cześć American Dream. Moim zdaniem przeciwnie, on jest taki krytyczny wobec American Dream. On właśnie uważa, że, ja to tak odczytuję, że on pokazuje, no ten dream jest nie, nie, nie za tym, za czym, za, za czym być powinien i generalnie e, Ameryka jest bardzo zepsutym krajem, bardzo zagubionym, bardzo takim szukającym jakichś wartości tam, gdzie, tam, gdzie nie powinien szukać właśnie. I w tym sensie ja bym właśnie powiedział, że jest trochę antykonserwatywny, tylko używa do tego środków, które znamy dobrze. To nie jest film odważny, odważny jak, formalnie, tak? To nie jest film, który ma y, rzucać nam wyzwanie jakieś intelektualne. To jest film, który ma, który ma feel good movie, zdecydowanie. To jest jakby jeden z tych najważniejszych feel good movie, które powstały w ogóle.
Tak, tak. Mhm. Chyba jeden, chyba jedyny tak naprawdę, powiedzmy sobie szczerze, taki, który jest naprawdę jedyny, tak.
Jedyny feel good movie dla ciebie? <laughs> Nie no, chyba jest trochę więcej.
<laughs>
Ale, ale, ale jest to film, który no nie, jakby robi poprawnie wszystko. Ja uważam, że nawet więcej niż poprawnie. Ja jestem absolutnie zwolennikiem tych wszystkich Oscarów, które, które on wygrał i nawet patrząc na tamten rok, wciąż wbrew wielu opiniom uważam, że Forrest Gump był tym filmem, który powinien wygrać. Chociaż to był cie- trudny rok, bo to były bardzo dobre filmy nominowane. Natomiast no tutaj on potrzebował być taki prosty w przekazie, taki prosty w formie, żeby no trafić z jakąś, przynajmniej do mnie trafia z jakąś taką ciekawą, ciekawym przemyśleniem.
O dziwo, które na mnie działa po prostu.
Moim zdaniem właśnie nie wiem, coś jest, mówię, no to nie jest najgorszy film na świecie, tak, to nie jest jakieś jeden na, na, jeden na pięć, to nie, to jest bliżej gdzieś tam wyższego półku, ale mi brakuje właśnie czegoś takiego, czegoś mi brakuje w tym filmie, czegoś, co bym,
A na końcu Forrest Gump ci mówi, o czym jest film, więc...
no, no. Tak, tak, ale rzeczywiście, gdyby Jenny umarła nawet wcześniej, co nie, jakby on czekał na busa na jej pogrzeb na przykład, co nie, o, i taki zrobi zakończenie.
Nie, no rozumiem, jasne, to... Okej, właśnie, czy w obronie Jenny tylko dwa słowa.
A, jeszcze miałeś coś, no.
To jest postać, która przeżyła traumę w dzieciństwie i przeżywała tą traumę przez całe swoje dzieciństwo. I ta trauma ją wypaczyła. I oczywiście wciskanie ją w tą kontrkulturę jest niby wiarygodne, tak? Bo myślę, że dużo osób, które miały problemy z patologią w rodzinie, trafiało do takich subkultur, ale jakby, więc jakby to jest naturalne, że ona tam trafiała, ale to nie jest jakby automatycznie łączenie tego, że okej, no to ci hipisi to wszyscy tacy byli, tylko to jest historia tej Jenny, no ona prawdopodobnie w tych czasach tam by trafiła. Natomiast jej walka ze sobą to jest no, poradzenie sobie z tą traumą z dzieciństwa, z którą sobie nie umiała poradzić. I moim zdaniem niepotrzebne było to całe na końcu wyznawanie miłości Forrestowi.
Tak, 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 bez tego, no.
To było, to, to było niepotrzebne faktycznie, bo jakby to jest ciekawa droga i to, że ona, ja, ja bym mówię, no nie przekreślałbym jej tak zupełnie i nawet fakt, że ona ostatecznie akceptuje tego Forresta Gumpa, jest jakąś taką kwestią, że ona osiąga jakąś tam dojrzałość, że jakoś, no to jest to takie pocieszające dla widza, tak, że okej, wyszła już z tego, z tego dołka, z tego bagna, jakoś się stara teraz ustatkować, yy, zrozumiała, że ten Forrest to jest dobry chłop, że on ją zawsze obronił, yy, natomiast no to już jest takie, to już jest takie soapy mocno i
Nie, nie, no właśnie to zakończenie jakby psuje tą postać, to prawda, to, że to, ten ślub cały to jest jakby rzecz, która powoduje, że nagle, że może się wydawać, że to ten Forrest Gump nie zasług, jakby nie zasłużył na nią, znaczy nie na zasadzie, że nie zasłużył na nią, bo tyle na nią pracował, tylko powinien się znaleźć tylko dla niego ktoś lepszy, tak, to jest jakby...
yy, wiesz co, nie wiem, ja nie wiem, no to był jednak os- to był facet o yy, pewnym ilorazie inteligencji faktycznie, yy, który, znaczy lepszy w jakim sensie, znaczy lepszy w sensie jako, jako człowiek dobry, tak? Okej, to prawda, no ale wiesz, no zafiksował się, był, wszyscy do, dookoła się śmiali w autobusie i usłyszał jedno wspaniałe, czy, że możesz usiąść obok mnie i po, to już mu się tak totalnie zafiksowało w głowie, że potem już nie miał innej myśli.
Tak. Wystarczyło.
Ale mówię, no to, to jest ten problem y, tego wydźwięku w tym filmie, że y, który, który no po prostu faktycznie y, można było poprawić.
Tak.
Dobrze, y, to chyba wszystko, jeśli chodzi o Forresta.
Posłuchaj pełnej wersji odcinka na naszej stronie na Anchorze. Link w przypisie.